Cześć Wam wszystkim. Piszecie do Nygusika, pokaż A sześć kombika. Więc znalazłem taką A sześć, więc pamiętaj, za to nagranie dajesz łapeczkę. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Słuchajcie, wyszedłem z domu, było słonecznie, dojechałem na autohandel, dopadł mnie już po drodze deszcz. Auto jest delikatnie mokre, jak widzicie. Dobra, panowie i panie, zaczynamy nagranie. Auto jest na ksenonie, jest na nawigacji. Rocznik to dwa tysiące trzynasty. Przebieg sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, dwa litry diesel, sto siedemdziesiąt siedem koni. Ma dosyć ładne alu i oponki w ładnym stanie. Jest też dodatkowy komplet opon z alusami z tyłu. Za chwileczkę Wam go pokażę. Auto jest po serwisie i ma wymienioną dwumasę razem ze sprzęgłem. Otwieramy tego sprzęta. Zobaczmy, jak wygląda Audi w środku z przebiegiem sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Auto czyste i pachnące. Większych śladów zużycia od strony pasażera nie widać. Oponki w ładnym stanie, jak widać, na alusach. Drugi komplet zapasowy. Co zauważyłem z tyłu, delikatny rancik jest na tarczach. Także tarcze za jakiś czas będą się kwalifikowały do wymiany. Zobaczmy, jak w bagażniku w tym sprzęcie wygląda. Jest jakaś mata tutaj rozłożona, żeby się nie brudziło. Tak jak widać, oponki też ładny bieżnik. Może się zdarzyć, że przednie są na przykład bardziej zjechane od tylnich. Auto generalnie wygląda na proste i zadbane. Dosyć ciekawy ma nawet wzór alusów. Srebrno-szare, coś a la rotor. Tutaj nie będę wypakowywał, ponieważ nie chcę tutaj za dużo narozrabiać. Zobaczmy, jak wygląda zużycie od strony kierowcy. Przyciski nie są wytarte, fotele są też czyste i zadbane. Tutaj na narożniku lekkie zmarszczenie i na kierownicy taki malutki punkcik wytarty. Wsiadamy, bo znowu zaczyna kropić. Nie wiem, dlaczego pogoda mnie tak gnębi. Jest nawigacja, zamykamy drzwi, żeby tutaj nam nie zmokło. Jest wejście A U X, jest podłokietnik. To co, palimy tego sprzęta, sprzęgło, zobaczymy, jak Tryk i chodzi. Nawigacja wyjechała. Żadnych dziwnych komunikatów tutaj nie ma. Auto ma przebieg sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. Czego się drzesz? Jakie pasy? Idziemy pod maskę, zobaczymy, jak wygląda pod maską silnik. Czy jest suchy? Odpaliła bardzo ładnie, pracuje równo. Komunikaty wyskakują mi w języku jakimś czeskim. Znów zaczyna kropić, więc się sprężamy. Silnik suchy, pracuje równo, odpala ładnie. Za tego sprzęta cena wywoławcza to jest jedenaście siedemset pięćdziesiąt euro. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Coraz mocniej kropi. Pamiętaj o łapeczce. Pozdrawiam Was. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Do następnego.